Kemping w lesie? Fajna zabawa! To idealny moment na straszną historię. Prawda, śpiąca królewno? Co to było? Uważaj, w ciemności czają się potwory. To nie potwór. To mały duszek. Chyba zgubił rodziców. Tak, pomóżcie mu odnaleźć rodzinę. Cmentarz to raj dla duchów. Dobry pomysł. Co tam masz, duszku? Kolejny straszny dźwięk? Znowu? Co to za potwór tak brzmi? To nie potwór. To Alicja. Zjadła za dużo cukru. Uciekajcie! Szybko! Zgubiliście ją. Co to za kawałek papieru, duszku? Co z nią? Co chcesz zrobić, królewno? Chcesz przywołać rodzinę duszka. Czy to twoja mama? O! Spodobała mu się bestia i Roszpunka. To koszmar. Wyglądają na zajętych. Nie tak łatwo znaleźć twoją mamę, duszku. Myślisz, że różdżka zadziała? Do tej pory się nie udało. Co zrobiłeś? Wow! Udało ci się? To mi nie wygląda na mamę duszka. To zły duch! Kryć się! Uwaga! Może być wszędzie! O nie! Tu jest! On? Zniknął?
To mama duszka! Przestraszyła złego ducha. Patrz! Poprosiła duszka o tę karteczkę. Ale co to jest? Co to za numer? Rozumiem, to jej numer telefonu. Spokojnie. Powinnaś była go posłuchać. To miło z twojej strony, Syrenko. W tym upale przyda się woda. O nie, jest pusta. Musi być inny sposób na ten upał. Królowa Śniegu mówi, że wystarczy wam już lodów. Uważaj, mała syrenko! Różdżka to nie zabawka. O nie! Książę został uwięziony w kostce lodu! Szybko, królowo! Zrób coś! Trzeba go odmrozić! Różdżka jest zepsuta. Już nie działa. Wow! Ta suszarka ma wielką moc! Lada chwila rozpuści lód! O, o! Chyba nie o to chodziło.
Ah, na, voilà,
Dobry pomysł! Jest tak gorąco, że słońce rozpuści lód!
Poczekajcie! Dziewczyny! Książę nie czuje się dobrze. Jest ci zimno, książę? Chwila! Co planujesz z tym zrobić? To chcesz zrobić z księciem? Nareszcie! Ktoś kieruje się rozsądkiem. Co? To jeszcze gorsze! Uciekaj, książę! Uważaj, na co stajesz! Tam jest różdżka! W końcu książę się uwolnił. Tak się kończą zabawy z różdżką. Następnym razem bardziej uważajcie. To dzień porządków. Wygląda na to, że mała Roszpunka jest głodna. Gdzie idziesz, mała? O, to chyba nie jest twoja butelka. O nie! Co to? Magiczne łzy! Zatapia pokój! Uciekajcie! Czego chcesz, mała Roszpunko? Dajcie jej jedzenie! Bestia coś znalazł! Pizza nie jest najlepsza dla maluchów. Wow! Łzy zrobiły tęczową pizzę! Chwila! Co? O nie! Odlatuje! Musicie ją ściągnąć!
Szybko! Mała Roszpunka odlatuje z kuchni. Świetny refleks! Wow! Dzięki jej łzom wyrosły piękne róże. Co to za dźwięk? O nie! Kwiaty zwabiły głodne pszczoły. Świetnie, bestio! Odleciały! Ale gdzie jest mała Roszpunka? Tęczowe ślady nas do niej zaprowadzą. Patrzcie, tam jest! Nie, nie pij tego! Zasnęła! Czas znowu posprzątać. Wow, ten lód wygląda super, Alicjo! O nie! Ktoś go zabrał! Wilk go ukradł! Dobrze, że jest tu królowa. Dalej! Złap złodzieja! Nie pozwól mu uciec, królowo!
Czas na ostateczną rozgrywkę. Chyba wilkowi się udało. A może nie? Hop, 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 hop. Gra w klasy jest fajna, prawda, Kopciuszku? Twoja kolej, śpiąca królewno. To nie ma końca. Dalej! Dasz radę, Auroro! Jesteś już zmęczona? Hmm, musisz nabrać formy. Kopciuszek pomoże ci trenować. Jesteś taka silna, Kopciuszku! Dobrze, Auroro, bardzo się starasz. Hej, to jest oszukiwanie. Dalej, dziewczyny, dacie radę. Albo nie. Czas na ostateczny test. Wyścig z przeszkodami. Naprzód, Auroro! Świetnie ci idzie. Dalej, ostatnie wyzwanie. Tym razem dasz radę. Tak, zrobiłaś to! Co dalej, Kopciuszku? Dobry pomysł, Auroro! Po ciężkim treningu trzeba odpocząć. Myślę, że wystarczy na dziś. Nie sądzisz, Kopciuszku? Wszystko w porządku? Zgadza się. Też zasługujesz na odpoczynek.